Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego z tej strony, a to za dzisiaj ze mną jest.
Batmaciuś, witam bardzo serdecznie.
Tak, i przed chwilą, dosłownie przed chwileczką e, odblokowaliśmy napad, gorący ziemniak, więc zagramy sobie w gorącego ziemniaka.
Tak jest, a ja właśnie ulepszam El Primo.
To ulepsz.
Ulepszyłem.
To zaczynamy?
Tak jest.
To gotów i idziemy. Dobra, zobaczmy, co o, to jest. Nowa mapka na pewno. Strzel do czegoś, ale... Aha, do sejfu przeciwnika, dobra.
Aha.
Musimy ochronić swój safe.
No to ja będę tankował na naszym sejfie. Też szczerze mówiąc, to może ty tu posiedź na moim, a ja pójdę na tamten.
A, jeju.
Żebym ja siedział i pilnował, to jest zły pomysł, bo ja nie mam zasięgu dużego.
Dobra. Dobra, ja zaraz padnę.
No, jeszcze mam z połączeniem problemy.
A już nam chyba trochę walnęli.
No niedużo. Łe, ja im trochę dużo walnąłem. Chociaż nie, trochę mało.
Ba, bam, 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 bam. Kurde, ba. Nie warto się zbliżać. O, po prawej idzie jeden.
A no, widzę. No, mam cały czas problem z internetem.
No jak? A ja jak strzelam, to nie... To strzela gdzieś indziej. Zamiast tam, gdzie ma, to strzela sobie gdzieś.
O, te, ten tryb jest słaby.
A nie jest aż taki zły.
A przez te moje problemy z połączeniem trochę nie idzie.
A, myślałem, że wyjdzie. O, o, idzie. A tamten sobie stoi.
Bo ja idę tam. My się nie możemy do nich zbliżyć.
Oła. No nie. Dobra.
Trochę obiłem, ale za mało.
Byle żeby mieli mniej niż dwadzieścia siedem tysięcy.
No masz u góry paski.
A, nie zauważyłem czerwonego paska. Dobra, jeszcze raz. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Gramy. No, no, dajesz, dajesz. O kurde.
Trzech koltów?
No.
Czy ogólnie w całej bitwie jest pięciu?
No. O, o, idą na mnie.
Trochę ich obiłem.
No, my, my też. Ale im dajemy.
No. Ale oni nam też.
Ty to otwórz. E, tam my szybciej. Otworzymy im ten safe. Kurde, jak oni szybciej?
No my szybciej, bo my...
Aha. Haha, ica, ica!
No was spadaj. Może zrobiłeś więcej.
Ja jestem za, żeby z nim zagrać jeszcze raz. Jest dobrze.
El Primo.
O kurde, teraz będzie ciężko.
No trochę. Ale ważne, żeby nie mieli El Primo.
No ja... Milimetry, no. O, a nas atakują ładnie.
Bo trochę im obiłem.
Sorry, noob. Dobra, jest dobrze. Time to trouble. Mamy mały problem.
O, ja też.
Dobra.
A! Kurde, nienawidzę tego robota z butelkami.
O, ja też nie.
Nie, teraz chyba przegramy.
No.
No.
No, miałem problem z połączeniem i coś mi się, kurde, popsuło.
A! Tego niedźwiadka chyba trzeba będzie wziąć. Co za mały... Eee, przegraliśmy to akurat. Dobra. No trudno. Czekaj, wyjdziemy.
Daj na te skrzynki.
Sobie ulepię misiaka i sobie wybierę misiaka. Zagrajmy jeszcze jedno na napad.
No dobra.
Jeszcze jedno. Jedno, jedno, jedno. No.
Aha, bo gotowy mam dać.
No. <laughs> Przydałoby się, co? Dobra, jak teraz idę na prawo. Chyba gramy z Rosjaninem.
<laughs> Chyba to się łódka na wodzie.
Aha.
Chyba wygrywamy.
Chyba tak.
O nie, niepotrzebnie zabijali ich, bo teraz nie zdobędziemy całego sejfu naraz.
<laughs> Coś mówisz?
Ej, on nas ma jakby w pupie.
No. Coś mówiłeś? A ten już nie, ale to już za późno.
No.
Haha. Łe, szkoda.
Haha.
Pewnie walnąłeś jednego raz i to się liczyło.
Pewnie tak. Ranga dziewiąta.
Jeszcze raz.
No nie, Rusek nie gra.
A nie, bo to miało być...
Chociaż w sumie dobra.
Dobra, gramy, gramy, gramy. Teraz na lewo idę.
A ja na prawo.
O, ba, ba, ba.
No nie, tylko nie ten z buteleczkami, nienawidzę.
No, jest słaby.
Czy nie, właśnie on jest dobry.
No, słaby dla nas. A. Trochę im obiłem, ale niezbyt dużo. A ty gdzie? Mój mały przyjaciel.
Przy sejfie.
Ale nie, ja mówię do swojego.
Aha.
Do wroga raczej. Ja tu pilnuję swoich. Nie ma tak łatwo. Niedźwiadek atakuje.
No my chyba wygramy, bo są bardziej e, te ich safe obity.
No, jeszcze niedźwiadek mój bije. Jeszcze W D G Gaster czy jakoś tak broni to szczególnie.
Dobrze, ej, oni sobie poszli, mają mnie w dupie.
Ale poszli do mnie.
No nie, ale dobrze, że ciebie zabili, bo są e, zajęci, nie patrzą, że im safe obijam.
Ale my też, ale my też mamy ten y, robota. No, my też mamy robota. Magicznego robota. A, no nie zdążyłem miśka dać. Dobra, ja idę z, mis z miśkiem do ciebie.
Ma dwanaście procent, dziesięć procent.
A, dziesięć.
Już nie mają szans.
No nie. Chyba że teraz nagle taki jeden. A, padłem. Nie, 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 po lewej idzie. Nie można go dopuścić. Miśka dajemy i nie dopuszczamy. Dobra, wygraliśmy.
A jeszcze załatwiłem ich safe.
No, w ostatni, ostatniej sekundzie.
Sekundę przed czasem.
No i mieliśmy tego robota.
Och! I tym e, przemiłym jakże akcentem e, możemy zakończyć ten odcinek.
Ja nie wiem, jak ty to robisz, ale ty zawsze tak gadasz, jak jest dziesięć minut albo jedenaście. Teraz jest dwanaście.
<laughs> Możliwe, ale ja...
Ale gramy do piętnastu, więc jeszcze raz.
E, no to musisz grać niestety sam, bo ja muszę zmykać.
Ach.
No.
Dobra, to trzymajcie się, cześć, do zobaczenia. Zap- Zapraszam na firmowego Discorda.
Narazka.
Pa, pa!
Cześć.